Tytuł tej wystawy Oko, oczy, Okoczy jest związany z faktem, że prezentuję dwie prace, które dotyczą cyklu moich dialogów z artystami. Te dwie prace, Nie dziękuję, już widziałem, oraz Wyłupiona ontologia obrazów dotyczą dialogu z historią oka Georges'a Bataille'a, jak również jedna z prac, Wyłupiona ontologia obrazów, dialoguje z taką bardzo znaną pracą Nam June Paika T V Buddha z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Oko, oczy to jest pewna gra słowna pomiędzy jednym okiem a parą oczu. Jest to też to odniesienie do Bataille'a, który tak naprawdę te oczy czy parę oczu stara się osobno traktować. Dlaczego w ogóle to, to odniesienie? Otóż przypomnę jakby historycznie, że właściwie praca Historia oka Bataille'a z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku oraz późniejszy film Pies andaluzyjski Buñuela i Salvadora Dalego, to były bardzo mocne punkty, które tak naprawdę były opozycją wobec ogólnie panującego okulocentryzmu. No i teraz pojawia się ten Bataille, który właściwie zaczyna to oko traktować jako miejsce i sakrum, i profanum, i miejsce graniczne, i to, że docierają do nas obrazy, których nie chcemy widzieć. Ja zrobiłem dwie realizacje. Praca, która jest po mojej prawej stronie, nie dziękuję, już widziałem, jest to sytuacja jakby poszerzenia tego problemu, mianowicie chęć poczęstowania kogoś możliwością spojrzenia swoimi oczami na coś, na świat, na pewne rzeczy, gdzie my nie mamy na to ochoty, mówimy nie dziękuję, już widziałem, czyli tak jakbyśmy mieli dosyć nie tyle patrzenia, tylko tak naprawdę mielibyśmy dosyć obrazów, które się pojawiają przed naszymi oczami, ale nie chodzi o obrazy w sensie obrazów malowanych dzieł sztuki, tylko obrazów w sensie tego, co oko może widzieć. Druga praca, wyłupiona hontologia obrazów. Tu dlaczego hontologia? Co to jest? Otóż Jacques Lacan wspomina o bezgłośnym H w języku francuskim, honte, czyli wstyd, a ontologii, ontologia, czyli nauka o bycie, de facto fonetycznie brzmi tak samo, ale jednocześnie każdy byt związany jest z, ze wstydem, to znaczy istnienie takie organiczne, nazwijmy to tak, dotyczące przede wszystkim człowieka, zawiera w sobie tę dozę wstydu. Wobec tego ten termin hontologia jakby przyjąłem i ten termin hontologia dotyczy bytu, który jest jednocześnie uwarunkowany tym wstydem, takim ludzkim wstydem. No i realizacja, która również dialoguje z T V Buddą Nam June Paika. Krótko przypomnę tamtę pracę. Jest to posąg Buddy siedzący przed ekranem telewizora, w którym on sam jest widoczny, jest jakby obecny, jest film. Ten telewizor prezentuje siedzącego Buddę. No i ten Budda niejako sam medytuje, czy patrzy na siebie samego w telewizorze. No i moja praca już nie ma telewizora, jest tylko pusta obudowa. Oczy są w rękach i właściwie ani nie ma obrazu, ani nie ma oczu i właściwie jest to taka refleksja dotycząca potrzeby konstruowania nowego świata, który byśmy chcieli, czy mielibyśmy powód oglądać. Gniazda, w których znajdują się oczy, bo to są takie dwa ptasie elementy, jajko, które ma wiele wspólnego chociażby ze względu na swoją strukturę z okiem. I drugim takim ptasim elementem jest gniazdo. Gniazdo uwite z przewodów, z kabli elektrycznych, w których znajdują się jakby gałki oczne, jako symbol, jako może nie symbol, ale metafora do, do narodzin, do nowego życia, do wyklucia się czegoś, do wyklucia się jakby potrzeby nowego obrazu.